Mamy przykład drugi. Na podstawie wykresu oblicz drogę pokonaną przez ciało w ciągu 3 sekund ruchu. I co my tutaj mamy? Mamy na wykresie na jednej osi prędkość, na drugiej osi czas. Prędkość w metrach na sekundę, czas w sekundach. Możemy sobie ten wykres zinterpretować. Zwróćcie uwagę, że po pierwszej sekundzie prędkość rośnie od 0 do 2,5. Kolejna sekunda mija i znowu prędkość rośnie o 2,5 metra na sekundę, trzecia sekunda i znowu o kolejne 2,5 metra na sekundę. Czyli jest to ruch jednostajnie przyspieszony i prostoliniowy, bo o tym jest dzisiejsza lekcja. Polecenie jest, aby obliczyć drogę. I teraz w ruchu jednostajnie przyspieszonym oczywiście można by było policzyć drogę ze wzoru, ale możemy, i o tym są dzisiejsze zajęcia, możemy sobie skorzystać z tego, że droga równa jest polu pod wykresem, w tym przypadku polu trójkąta, tak? Bo zwróćcie uwagę, że tutaj pod wykresem mamy trójkącik. I ten trójkącik nas tutaj interesuje. Nasz trójkącik ma swoją, słuchajcie, wysokość. I ta wysokość wynosi 7,5. Zwróćcie uwagę, metra na sekundę, tak? Nie tak jak zwykle na matematyce w metrach czy w centymetrach, to nasza wysokość jest w metrach na sekundę. A podstawa, czyli A, to 3 sekundy. Czyli pole trójkąta liczymy ze wzoru 1 druga razy A razy H, to myślę, że z matematyki pamiętacie. No i podstawiamy nasze dane, to będzie 1 druga razy A, czyli 3 sekundy, razy H, czyli 7,5 metra na sekundę. Sekundy się skracają, czyli pole naszego trójkącika to jest 11,25 metra. Stąd możemy zapisać, że droga pokonana przez ciało wynosi 11,25 metrów. Tak, to jest odpowiedź do tego zadania. I to wszystko.